Witam Państwa. Dziś zaczynamy cykl codziennych, krótkich, 5-minutowych podcastów na temat nieruchomości wielorodzinnych, takich jak bloki, ze szczególnym uwzględnieniem rozliczenia kosztów takich budynków. Czy to możliwe, że sprawozdania finansowe, które współwłaściciele nieruchomości otrzymują od zarządów, zarządców tych nieruchomości do zatwierdzenia co roku, przygotowane są niezgodnie z ustawą o rachunkowości? Niestety tak. To bardzo często nic nie warte tabelki, których rzetelność w żaden sposób nie można sprawdzić rzetelności. Stworzone by było nieprzejrzyście i nie miało nic wspólnego z prawdziwym stanem finansów. Jeśli interesuje Cię ten temat, daj lajka pod tym filmem. To taki kciuk jak na Facebooku. Gdy go klikniesz, zrobi się niebieski. Otrzymujesz informacje za darmo. Pomagamy Tobie oszczędzać czas i pieniądze. Ok, skoro dałeś już lajka, zaczynamy. Wspólnoty mieszkaniowe w latach 90. były zdominowane przez urzędników, pełnomocników miasta. Zwykle kontrolowali większość udziałów w nieruchomości i narzucali swoją wolę nieświadomym swoich praw nielicznym właścicielom. To w owym czasie powszechne było namawianie, aby podjąć uchwałę w przedmiocie prowadzenia księgowości wspólnoty na zasadach uproszczonych, cokolwiek to miało oznaczać. Wiele wspólnot niestety przegłosowało takie uchwały, inne nie. Mimo to bardzo często nieuczciwe firmy administrujące do dnia dzisiejszego prowadzą rachunkowość wspólnoty niezgodnie z ustawą o rachunkowości. W konsekwencji oznacza to przekazanie pewnych liczb, które nie mają nic wspólnego z prawdziwym i rzetelnym obrazem stanu finansów. Nie ma podwójnego zapisu, liczb nie można w żaden sposób krzyżowo sprawdzić. Jeśli podany jest koszt ogrzewania bloku za dany rok, to brakuje, ile zebrano zaliczek, ile zwrotów, ile dopłat z podziałem na lokale. W domyśle każdy ma myśleć, że przecież to dwie takie same wartości, że to jest równe. A przecież tak być nie musi. Nieuczciwe firmy administrujące tworzą pewną iluzję, zwykle porównują pewne liczby z poprzedniego roku z obecnym rokiem, skupiają uwagę na mało ważnych danych. Jest w tym bardzo dużo socjologii, psychologii, niestety zero rachunkowości. Jest to przerost formy nad treścią. Takie sprawozdanie przypomina raczej plan wydania pieniędzy na przyszły rok w porównaniu z rokiem poprzednim. Prawdziwe liczby są na wyciągach bankowych, które są zwykle ukrywane.
Podsumowanie. W pierwszej kolejności musicie ustalić, kto jest odpowiedzialny za prowadzenie ksiąg wspólnoty mieszkaniowej. Formalnie jest to zarząd wspólnoty, który może ewentualnie przenieść ten obowiązek na administratora, firmę administrującą. Musi to być zawarte w umowie o administrowanie. Wtedy takie sprawozdanie musi być podpisane przez kierownika jednostki, na przykład zarząd dla spółki, prezesa zarządu, jeżeli jest taka reprezentacja, i główną księgową, która to sprawozdanie przygotowała. Jeśli oczywiście zarząd nie prowadzi jednocześnie ksiąg. Jeśli firma administrująca nie jest odpowiedzialna za prowadzenie ksiąg, sprawozdania podpisuje zarząd wspólnoty zgodnie z reprezentacją, jeśli ma taką reprezentację, bądź wszyscy członkowie zarządu wspólnoty. Na każdej ze stron muszą widnieć ich podpisy tego dokumentu. Po drugie, musicie ustalić, czy wspólnota podjęła uchwałę, która w mojej ocenie może być podjęta ze szkodą dla współwłaścicieli nieruchomości, o prowadzeniu uproszczonej rachunkowości. Po trzecie, ustalcie, czy podpisy widnieją pod takim sprawozdaniem, które zgodnie z waszą wolą, czyli czy są to podpisy firmy administrującej, bo tam powierzyliście prowadzenie ksiąg, czy jest to zarząd, bo to zarząd prowadzi księgi. Po czwarte, przed zebraniem wspólnoty na początku stycznia wystąpcie o przekazanie Wam kserokopii wszystkich wyciągów bankowych za poprzedni rok, faktur, tak byście mogli w ogóle zweryfikować te liczby. Oczywiście z uwagi na COVID możecie otrzymać wszystko drogą elektroniczną w formie plików, na przykład PDF-ów. Aktywa muszą być równe pasywom, a z tych tabelek, które przedstawiają Wam bardzo często firmy administrujące, tak naprawdę nic nie wynika. Wspólnota jest także zarejestrowana czynnym płatnikiem VAT-u, dlatego możecie wystąpić o okazanie złożonych do Urzędu Skarbowego z pieczęciami, że zostały złożone deklaracji VAT za cały rok i zwróćcie uwagę, czy nie występowali o zwroty podatku. Dopełnicie też takiego obowiązku sprawdzenia, czy nie składali korekt do tych, a Wam przedstawiają tylko na przykład złożone deklaracje bez korekt. Doradzam zapoznać się z tymi dokumentami, które otrzymaliście za poprzednie lata, z uwzględnieniem tego, co dziś powiedziałem. Kolejne zebranie odbędzie się na początku przyszłego roku. Musi się odbyć do końca marca. Macie zatem czas, żeby to wszystko zweryfikować. Mam nadzieję, że tym razem nie dacie się już oszukać na fikcyjne sprawozdania, bo takie to one są. To nie są sprawozdania finansowe, zgodnie z ustawą o rachunkowości.
Muszą one być przejrzyste, rzetelne i wykonane zgodnie ze sztuką przez osoby do tego uprawnione. Jeśli zarząd podpisuje się pod tymi sprawozdaniami, na przykład za prowadzenie rachunkowości odpowiada firma administrująca, która ma dostęp do konta bankowego, do wszystkich dokumentów, wtedy na takim sprawozdaniu, jeżeli powierzyło się prowadzenie ksiąg tej firmie, musi być podpis kierownika jednostki, czyli tego zarządu dla spółki i głównej księgowej oraz waszego zarządu wspólnoty mieszkaniowej. Pomimo że każdy współwłaściciel nieruchomości ma prawo kontroli dokumentów nieruchomości, w Polsce starym komunistycznym zwyczajem ukrywane są te dokumenty bardzo często przed właścicielami. Zwłaszcza dotyczy to firm prowadzonych przez byłych SB-ków, donosicieli milicji, którzy myślą, że są bezkarni, bo żadne postępowanie nie będzie przeciwko nim prowadzone. Kolejny podcast właśnie będzie o tym, o ukrywaniu dokumentów, o trikach milicjantów i oszustwach związanych z ukrywaniem tych dokumentów przez kolejne lata. Jeśli podobał Ci się ten podcast, daj lajka, zasubskrybuj kanał, a nie ominą Cię kolejne ciekawe informacje. Dziękuję i do usłyszenia.